Jeżeli sądzisz, że kolebką pisowskiego siania nienawiści do imigrantów, do LGBT, a także do innych osób jest ściana wschodnia Polski albo na przykład ściana północno-wschodnia, to się cholernie mylisz. Okazuje się, że moja rodzinna miejscowość, w której się urodziłem, w której chodziłem do szkoły średniej, pracowałem, prowadziłem firmę, stała się przybudówką, finansową przybudówką Roberta Bąkiewicza, a lewicowa pani prezydent, która jest uwikłana w koalicję z PiS-em, bardzo wymownie dzisiaj milczy. Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj. Dzięki temu dotrze jutro do Ciebie kolejna dawka ciekawostek, informacji oraz polityki bez cenzury. A więc tak, w 2014 roku ja oraz kilkunastu innych kolegów z pewnego stowarzyszenia doszliśmy do wniosku, trzeba zmienić władzę. Pomogliśmy Beacie Moskal-Słaniewskiej, z którą jestem teoretycznie do dzisiaj na ty, aby objęła urząd prezydenta. Byłem wtedy dumny z siebie i z kolegów. Przez 12 lat nic od niej nie chciałem, nic nie oczekiwałem, nie potrzebowałem ani pomocy w załatwianiu tego czy tamtego dla siebie. Co więcej, miałem wiele kłód pod nogi rzucanych przez nią i przez jej urzędników i nigdy, przenigdy nic na ten temat nie mówiłem. Ale dzisiaj, ze względu, że znamy się osobiście, pani prezydent, to zadam pani tylko trzy pytania. Beata, powiedz mi szczerze, czy popierasz działania Roberta Bąkiewicza, bo tak wymownie milczysz w tej sytuacji, kiedy Bąkiewicz przejął fundację ze Świdnicy, żeby zbierać pieniądze podatników polskich na swoje faszystowskie, skrajnie prawicowe działania? Pytanie drugie. Beata, czy masz zamiar zrobić cokolwiek z fundacją, która dzisiaj psuje dobre imię Świdnicy? I na koniec, czy będziesz, Beata, miała odwagę przeciwstawić się pisowskiej narracji, jakoby Robert Bąkiewicz był zbawcą narodu, bo dla wielu Polaków on jest wypierdkiem, szkodnikiem. Jeżeli nie chcesz odpowiadać mi publicznie, napisz do mnie na WhatsAppa. Masz mój WhatsApp, nie bój się. Te wiadomości, które tam wysyłałaś, ja już puściłem je mimochodem. Spokojnie, pisz, dzwoń, czekam na twoją odpowiedź.